Hej, cześć, witajcie z tej strony GilathissNew. Kolejna mapka, mamy nadzieję, że się wam mapki dalej oczywiście podobają. Dzisiaj mapka Mr. Przemixa, jest to mapka na koop. Podobno trwa na 20 minut mniej więcej, więc zobaczmy, ty jesteś niebieski, tak?
Ja nie wiem, bo nie wyczaiłem, po czyjej stronie są tamte guziki, więc mogę iść zielonym.
Guziki? Okej.
Nie, nieważne. Niechcący pajęczynkę wyłączyłem. Mam przyciski przyjaciel i poszedłem dalej. Mam trzy guziczki. Mam biały, seledynowy i niebieski.
Aha, dobra, rozumiem zamysł autora.
A.
Żaden z tych o, ten.
O, ten jest podpięty. Jakby tamte były podpięte, to byłoby ciekawiej chociaż, no ale oczywiście ten.
A oczywiście standardowo spadłem pierwszy raz. Po prostu nie jestem rozgrzany i to jest kwestia tego wszystkiego.
A. A, rozumiem, no oczywiście.
Tak. To kwestia tego, że nie jestem rozgrzany, a nie kwestia tego, że nie umiem skakać czy coś.
Już?
Czekaj, jestem.
Już, przyjaciel?
Halo, przyjaciel.
O, halo, przyjaciel, otwórz mi. Halo, otwórz mi.
A czemu?
Halo, halo, tam masz guzik, otwórz.
Już.
Nie. O, halo, mam wejście.
No otworzyłem ci. Czy ty tu zejdziesz? Gdzieś ty wylazł?
Nie no, mam twój park. Aha, muszę iść twoim parkurem.
Tak?
Co? Aha, i ty tam masz guzik, tam miałeś guzik seledynowy.
A, ja mam guzik teraz. Dobra, to już nie rozumiem o co chodzi. Dobra, trzymaj.
Dawaj.
Proszę, powiedz, jak tu będziesz.
Aha, to tak ten. A.
Tak jest. Cześć, przyjaciel.
Halo, dzień dobry. A to mogłem spaść?
Halo, dzień dobry.
Dobrze, halo, czujnik zielony. Ło, otwiera mi się. No, ty masz tam czujnik niebieski, idź tam.
Wiem. Ja po prostu w dobrym stylu musiałem na niego spaść już. No. Damian. Damian, nie chcesz się zamienić?
Powiedz co? O, wygrałem! <laughs> Powiedz piąty rząd.
A która kolumna?
Nie ma kolumny, mam piąty rząd ci powiedzieć. Piąty rząd. Może to jest jakiś bejcik.
Dobra.
Mam guzik i jakiś wiatrak. Wow. Serio?
A, ja mam w ogóle już otwarte dalej, a ty? Masz do rozwiązania matematycznego?
Wiesz co, ja muszę... Nie, bo muszę sprytnym młynem się przedostać. Wiesz. Dalej.
Ja sobie poklikam dalej przyciski, bo widzowie lubią oglądać przyciski, więc ja sobie je poklikam, nie? A jak już będziesz miał wyniki matematyczne, to mi powiedz.
Dobra. Dobra, czekaj, bo ja tu muszę wykazać się sprytem w tym momencie.
Coś mi się wydaje, że nie.
I... Padaj, przeszedłem. 1, 6, 8, 3.
8.
8? To koło wcale nie sugerowało wyniku. Teraz czekaj, bo muszę trafić kołem w dobry wynik.
A. Dobra, to jak trafisz, to powiedz.
Więc musisz być pewny, że to 8, tak? Jesteś pewnym?
8, tak, jestem pewny, że to 8.
Dobra, czekaj, bo...
Wiesz dlaczego? Bo jest 2 razy 4.
A może jest tam do potęgi jakiejś?
Nie. Jest 2 razy 4.
Czekaj, bo...
Chyba że to nie jest 2, to jest Z, to wtedy wychodzi 4Z. Chyba że nie masz taką odpowiedź.
Halo, przepraszam, ja muszę nowe koło sobie wziąć. O, dobra, jest to koło, dobra.
Pozdrawiamy psa Hadesa.
Pozdrawiamy mojego psa.
Nie serdecznie.
Dobrze, bo to koło się ciutkę buguje i wiesz. O, i już trafiłem. Dobrze, mogę iść dalej. Jestem dalej jakimś małym przejściem.
Co to? A, dobra.
To tu...
A, tak, twórca sobie to wymyślił.
What?
Dobra.
To jest labirynt? No to jest kpina chyba. Przycisk.
Serio przeleciałem aż tyle z powrotem?
O, jakaś biała winda. Nie wiem, wygrałem coś? Dobra, lecę tą białą windą.
Mam fajne rzeczy do przeskoczenia.
Mówisz? Czekaj, bo ja w ogóle nie wiem, gdzieś dalej idę. O, dzień dobry.
Ło! No, ale niech mnie nie cofa dwa pomieszczenia do przodu, spokojnie. Do tyłu znaczy.
Ciśnij przycisk i poczekaj na kolegę.
No!
Czekam na ciebie, kolego.
Dobra, fajnie, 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 Damian. No. Proszę mnie nie cofać.
Hop. Dobra, do góry. Idę zobaczyć, jak sobie tam radzisz.
No. Mnie to wywala cały czas do pomieszczenia z powrotem. Twórca zrobił...
Gdzie ty jesteś?
Nie tak.
A, że ty tam jesteś.
Tu. No, już jestem w dwa pomieszczenia wcześniej.
Dobrze.
Chyba że zrobię to mykiem.
Czemu jesteś dwa pomieszczenia wcześniej?
No.
Dobra, teraz tak, tu powinienem przejść.
Kurde. Gro.
O, halo przyjaciel. Halo przyjaciel, co robisz?
No. No chcę to przejść. Gdzie ty jesteś?
Przechodź.
No nie przejdę tego, stary.
No latam nad tobą.
No i patrz. Czekaj, czekaj, patrz.
Czekaj, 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 zrobię ci...
I patrz teraz. O, dobra, teraz przyszedłem, nieważne, nie było pytania. Nie było nic.
Robiłem ci ścianę już, nie? Żeby się wspomóc.
Żeby mnie wspomóc.
Dasz radę, przyjaciel. No dokładnie.
Ja wiem, że ja dam radę.
O kurde. To też jest dalej twój parkour? Ciekawe. To ja miałem labirynt, powiem ci, i o dziwo dałem radę przejść go od razu.
Co?
O fuck!
Czemu mnie zrzuciłeś i czemu jesteś u mnie?
Ale... No bo spadłem, a byłem na konstrukcji.
To wynoś się stąd już, halo. Halo, halo. Okej, zbagowałem się.
Halo, bo ja cię obserwowałem z góry po prostu i sobie spadłem do ciebie.
Nie obserwuj mnie z góry.
Masz... Nie no, muszę teraz na górę wejść po prostu.
To wchodź. A co to w ogóle jest?
Wspinam się po szczeblach kariery.
Czemu ty... O Jezu, ale ktoś to wymyślił. Słyszę się u ciebie. Znowu.
Kłamstwo, nie możesz słyszeć siebie. Dobra, może tak trochę lepszy spokój, sposób, opa.
Bęk, bęk.
Op, o, było blisko, dobrze.
Dobra. Dobra, takie spokojne.
Co ty tu jeszcze masz? Uuu.
Ja mam parkury, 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 parkury. I więcej parkurów mam przycisk.
Masz przycisk. I co, masz dalej przejście, czy co ty tam dalej masz?
A, odblokowałem sobie tego. Checkpoint.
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 Wow, jak dobrze, że to nie ja mam teraz ten parkura.
Co nie?
Ja wiedziałem, że niebieski będzie specjalnie przygotowany dla ciebie, więc ci darowałem. A, Boże, tam jest ten.
Dobra.
O. Wiesz już, czy nie? Przeszedłeś? Halo? O, jest, halo przyjaciel. Musisz przycisnąć swój guzik, bo dalej nic nie zrobimy.
Jestem. Wciśnij przycisk i poczekaj.
I tam masz przejście.
Pocekaj na kolegę. A, dobra, jest.
Masz tam przejście dalej. Co ja mam z tym zrobić?
Dzień dobry. Mam sensory, znowu powłączane. Chyba nie powinny być.
O nie, masz 3 sensory.
Tak, i znowu kolejny twórca, który zapomniał wyłączyć, nie?
Masz 3 czy 1? O nie.
Ich.
No właśnie tak się zastanawiałem, czemu jest to ten.
Zapominacie bardzo często wyłączyć tych sensorów właśnie. A, bo Hades powinien mieć zamknięte drzwi.
I później mapka wtedy nie działa.
No, to ja czekam sobie teraz na twoje opony.
Dobrze, czekaj. O!
Dobra, brawo.
Czekaj.
Jeden ci się udało, poczekam na drugi.
Pierwsza. Nie no, ty możesz się już bawić.
Mówisz?
Patrz, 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 tak, no bo wiesz. Ja tu teraz zaraz będę się z trzecią bawił. O, halo. Halo, opono.
Łopono.
Patrz.
Jaka niedobra łopona, nie?
O, dobra.
O, dobra, jedna prawie się doturlała.
Halo, łopona. O. O. Swoją drogą możesz...
Zobacz, jak jedną wbiłem. Zobacz, jak fenomenalnie. Widziałeś, jak ładnie?
Swoim cielskiem też możesz się popychać, nie?
Nie za bardzo.
Ale jak ona leci, nie? Dobra, halo przyjaciel, ja już gotowy jestem.
Ty miałeś tylko je wypchnąć, więc co to ma być za gotowość, stary?
No. No tak. No, zrobiłem swoją część zadania.
No właśnie. Czyli w sumie miałeś je tylko przerzucić, nie musisz nimi Aha, przyszedłeś do mnie, dobra.
No tak.
O, dobra, czekaj.
Tak, no bo ja... O...
So close, dobra, jedna poszła. Drugą prawie, czekaj. Tu.
O, to... No i zepsułeś.
That was close, that was close one. Ta jest przy ścianie, to...
Zaszale, czekaj, to będzie taki ten. I dobitka.
Ta przy ścianie to nie jest problem, tą trzeba poprawić jeszcze.
O, widzisz to...
O, widzisz?
To była współpraca, to po prostu była współpraca.
Aha, bo ty tu mogłeś przejść, to... Nie, ty tu usunąłeś sobie, halo. Ej, cheater, proszę mi otworzyć drzwi, halo.
No, tak. Jak mam ci otworzyć drzwi?
No normalnie, o właśnie, chociażby tak.
A, tu zastanawiam się, co to jest za guzik.
A czemu to jest takie czerwone pole? To będzie nam obracało? Tak właśnie myślałem.
O, karuzela. O, a to jest trudne, wiesz? Bo to kamera się też obraca, nie?
Wiem.
Nie możemy w tym samym czasie. To za zwyrolstwo.
No dobra, ty klikaj, bo jak klikamy razem, to nie ma opcji.
Dawaj. Dobra. O! Czekaj, what?
O Boże, serio?
Wiesz co?
To już wiem, dlaczego nie powinienem nigdy już więcej wchodzić na niebieski. Bo są same parkury.
Ja jestem na niebieskim.
No teraz zamieniło.
To jest mój serdeczny przyjacielu.
Ale normalnie... No czemu mi zamknąłeś?
Mam sensor, o.
Ja tu chciałem przeskoczyć kulturalnie, a ty mi zamknąłeś.
Bo tak jakoś.
Nie wiem za to, co miałeś za problem skakania po tych rurkach, jak one nie są... O nie, to nie ma opcji, że ja wejdę na ten sensor, nie, bo to mnie zrzuci. Dobra, ja jestem w sumie przy wyjściu, chyba ukończyłem, wiesz?
Aha, no to ja mogę tu już wyskoczyć.
A no ja też.
I tu jest samochód.
No, dzień dobry.
Patrz, chodź, musimy jeszcze dojechać.
Czekaj, ja sobie stanę... Czekaj, ja sobie stanę tu.
A ty chyba musisz, skręcać, nie? A, dobra, to ty musisz ten. Dobra, i teraz ja. Mhm.
Dawaj.
Ło, dobra, pry szalona. Boże, to jest trudny na taki przycisk.
Troszeczkę, nie? A tam są jeszcze trzy przyciski. O, ale pojechaliśmy teraz do przodu.
O, dobra, twardo. I do góry, do góry. O, dobrze.
Dajemy. O, twój trochę bardziej zaszalał.
Dobrze. Tylko jeden był podpięty, wiesz?
Aha, okej.
Halo, dzień dobry, patrz, chodź tu. Chodź tu.
Mister...
Mister Przemix, dziękuję, zapraszam na kolejne. Patrz, przycisk.
Twój ulubiony przycisk. Co się stało? A, to tu przyjeżdża na...
Ło, coś się rusza.
To chce nas zmiażdżyć.
Patrz, i tu trzeba tak przejść. <gasps> Pa, jest puchar.
<gasps>
I limuzyna. Ale nie jest wersją przenośną.
To jest wyścigówka, zobacz co ma z tyłu, zobacz.
Ale jest
Proszę mnie zawieźć gdzieś.
Chodź, będę twoim szoferem.
Najpierw to mógłbyś nie zahaczyć o tego, o puchar.
Dobra, dobra, to cicho, cicho.
Czuję, że się wywali szybko, właśnie. Ale już wiem, że nie jest po co spoiler z tyłu był, że można było jeździć więcej.
Ona je...
No, więc jeśli...
Patrz, widzisz, mogę na spokojnie tak jeździć.
Ja powiem tak, mapka mi się osobiście podobała, była fajna, co prawda tam był błąd, bo było nie poczekaj, a pocekaj, i to jest w sumie tyle, co się doczepię. Mechanizmy działały, mapka działała, więc było ok, co prawda nie na 20 minut, a bardziej na 10 minut, ale to może nie wiem, dlatego, że akurat teraz wybitnie mi dobrze szło z parkurem, czy nie wiem, czy parkur nie był trudny, zapewne napiszecie, że parkur nie był trudny, więc okej.
Nie wiem, co miał Hades zbytnio, ale sobie poradził.
Jak to wy?
Póki co mamy nadzieję, że wam się podobało. Póki co też komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!
No i cześć.